Elo, witam serdecznie. Co tam u was, mortadelki? <laughs> Jak tam się bawicie w przyszłości? Dobrze, bez przedłużania, w dzisiejszym filmie obejrzymy sobie Akademik odcinek dziewiąty. Łapka w górę i subskrypcja, no i zaczynajmy. Zapraszam!
Co, jeszcze nie wyszedł?
A, już czterdzieści sześć minut.
Może się przypadkiem spłukał i pływa sobie teraz gdzieś w Odrze.
Nie czepiajcie się z dzisia. Ja na przykład też lubię długo robić kupę. Dosłownie, robienie kupy jest jedynym momentem w ciągu dnia, gdy mogę sobie odpocząć, nie pracować i poprzeglądać memy na telefonie. To była pierwsza kwestia. A teraz druga kwestia. Odcinek dziewiąty Akademika, a dopiero sobie zdałem sprawę z tego, że oni mają jedną toaletę na sześć osób. Nie oszukujmy się, to jest dość sporo. Ja w swoim mieszkaniu posiadam jedną toaletę, żyję sam, a czasami muszę stać w kolejce do tej łazienki. Nie pytajcie mnie, jak to działa, ja też nie wiem.
A co wy tu robicie?
Wystawę ręczników. A ty co tak długo? Myłeś się na zapas na dwa tygodnie?
Wcale tak się długo nie myłem.
Nie, no jasne, że nie. Minutę się myłeś, a czterdzieści pięć wysychałeś.
Czy ty nie rozumiesz, że mam kryzys egzystencjonalny? Ja muszę pół godziny pod prysznicem stać i się zastanawiać nad swoim życiem.
No dobra, to Angela, idź.
E, jak to?
Angela, radzę ci się pospieszyć, bo Zdzich ma rozmoknięty mózg, jeszcze się rozmyśli.
Dobra, Angela, skończyłem już, możesz wejść. Deskę klozetową ci nagrzałem.
Bardzo śmieszne.
Zdzisiu, mortadelko, nie martw się. Zacznij sobie wmawiać to, co moja mama zawsze mi wmawiała, gdy się dzieci ze mnie w szkole śmiały. Paweł, one nie śmieją się z ciebie, one śmieją się z tobą. I naprawdę to pomagało. <laughs>
Michał, musimy porozmawiać. Poważnie.
A, poważnie to pójdę założyć garnitur, a ty w tym czasie puść jakąś poważną muzykę.
No właśnie o to mi chodzi. Nigdy, przenigdy ze mnie się nie nabijaj.
Oho, a to dlaczego? A, może... Dobra, nie, bo wyjdzie śmiesznie. W czym problem?
No, po prostu ty robisz mnie w balona, a Angela się chichra i myśli, że jestem debilem.
Ale jaki z ciebie debil? Debil w życiu nie skonstruowałby takiego ciągu logicznego.
Michał opowiada żarty. Angela się śmieje z żartów. I to sprawia, że Zdzisiu wygląda na idiotę. Nie, nie rozumiem.
Dobra, Michał.
No, <laughs> Zdzisiek, no zrozum. No, ja już taki jestem, nie potrafię nie żartować. Zresztą sam ciągle stwarzasz do tego takie sytuacje.
Nie stwarzam. Ja...
Eee, Zdziśku, no nie wiem.
Powiedz coś o jego mamie, to, to, to zawsze śmieszne. <laughs>
O, mam. To może ty wymyśl jakiś żart, a ja opowiem Angeli.
Pięć dych.
A może być dwie?
Zdzisiek, to był żart.
Nie, to spróbuj jakiś inny.
O, i po raz kolejny Zdzisiu stara się udawać kogoś, kim nie jest, żeby poderwać Angelę, a potem się zastanawia, dlaczego ona go nie chce. No.
O, to może zapytam, yy, mamy ketchup łagodny, a ty odpowiesz, a co, boisz się, że ostrym się skaleczysz?
A nie, to jakaś bzdura.
Czego ty w ogóle oczekujesz? Może najlepiej, gdybym zmoczył spodnie, a ty wtedy powiesz, o, Michał, najwyższa pora, żebyś zapamiętał, gdzie w naszym mieszkaniu jest kibel.
Stop, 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 stop! Pan montażysta, zapisujesz te żarty?
Nie.
To zapisuj je, to potem je wykorzystamy na kanale naszym.
No dobra, szefie.
No, będzie beka.
Cześć Wera, musimy porozmawiać.
Spieszę się.
Lepiej usiądź. No więc zrywam z tobą.
Co?
Rozumiem, że to boli, ale czego się spodziewałaś?
Wyobraź Rogera, oni byli razem? E?
Łażę za tobą od miesiąca z zerowym rezultatem, perspektywy dość mgliste, więc oświadczam oficjalnie, wypływamy z Rogerkiem na szerokie wody.
Roger, ja nie rozumiem tych waszych męskich metafor. Ty wyjeżdżasz gdzieś czy co?
Słuchaj, ewidentnie w naszym związku się nie powodzi, więc musimy zrobić to, co wszyscy odpowiedzialni ludzie w Polsce. Musimy sobie zrobić bachora i liczyć na to, że on naprawi nasz związek. <laughs>
Dobra, powiem wprost. Idę na baby.
Ojejku, szkoda. Poszłabym z tobą, ale mam zajęcia na uczelni.
A, zapomniałem. O, oni studentami są. Nie, ale tak serio, ja się założę, że połowa z was o tym zapomniała. Napiszcie mi w komentarzu, czy pamiętaliście o tym, że oni są studentami.
No co, <laughs> mam cię z kimś zapoznać?
Wera, nie zrozumiałaś. Teraz masz naprawdę ostatnią szansę. Albo mówisz tak i jesteśmy razem, albo...
Nie.
I, czekaj, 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 nie zrozumiałaś. Jeśli powiesz nie, to koniec. Nie będzie żadnego my.
Nigdy? Ach, to wybacz, w takim razie faktycznie zareagowałam niewłaściwie. Powinnam raczej krzyknąć. Hurra!
Jezu, jak ja kocham tą aktorkę, Adrianna, wspaniała kobieta. Wcale od jakiegoś czasu nie prześladuję ją na Instagramie. <laughs> Wcale.
Obrabowała pani skleper T V?
Kto kogo obrabował?
Ach, chodzi o to, skąd tu tyle sprzętu.
Przynieśli, postawili. Powiedzieli, że to dla kierowniczki.
Kurka woda, no dobrze się składam. Od, od dzisiaj ja jestem kierowniczką.
No, no, niezłą pensję ma to nasza pani kierowniczka. Nie ma może przypadkiem jakiegoś wolnego stanowiska, powiedzmy na pół etatu?
Jaka tam pensja? A to pewnie od sponsorów.
No, rozumiem, pewnie powieszą na piętrach.
A może do pokoju wam dadzą?
Dobrze by było. Szkoda by było przepuścić taką okazję. Do widzenia.
O! Nie masz tam jakichś nożyczek na portierni? Będziemy ciąć kartony.
A co z telewizorami?
Z jakimi telewizorami?
No.
A nie, te kartony przyniosłam ze sklepu. Położymy przy wejściu, żeby nie nanosili brudu na tych buciorach, no.
A ja myślałam, że to telewizory od sponsorów.
Aha, akurat się doczekamy.
Śmiejecie się. Oni założyli akademikowi OnlyFans. I, i, i ci fani z OnlyFans wysyłają teraz akademikowi telewizory. <laughs> Czy powinienem założyć OnlyFans? Czy ktoś z was wyśle mi mini lodóweczkę do studia? Hmm.
Chyba się dzisiaj przetrenowałam.
Słuchajcie. Możliwe, że do mieszkania dostaniemy drugi telewizor.
Za nic nie zapłacę.
Nie o ciebie chodzi, celebryto. Chodzi o to, że przywieźli do akademika pięć wypasionych telewizorów. czterdzieści dwa cale, Full H D.
Full H D? To nawet nie cztery K. Żałosne.
Jakiś sponsor kupił, nie wiem kto, ale chwała mu za to.
Oj, Michał, szansa, że dostaniemy taki telewizor, to jedna na... Nie dostaniemy!
No, jeśli będziemy tak siedzieć, to na pewno nie. Dlatego trzeba pójść i załatwić.
Dlatego trzeba pójść i załatwić. Oglądaliście La Casa del Papel? To zrobimy taki skok, tylko że na telewizory.
Nigdzie nie pójdę.
Daj już spokój. To jak, Lenka, dasz radę?
Ja?
No tak, przecież jesteś działaczką samorządu studenckiego, ktoś od ciebie lepiej dogada. Czy ja o czymś nie wiem?
Michał, myślę, że obędziemy się bez telewizora.
Dobra, załatwię to.
Lenka, dajże sobie spokój. Przypomnij sobie hydraulika. Tydzień nie mieliśmy ciepłej wody.
Był pijany, no to go upomniałam.
A taksówkarz? Szłyśmy pieszo dwa kilometry.
Przynajmniej nikt nie palił.
Oj, Lena, ty po prostu nie umiesz się dogadywać.
To jak, Lena? Podejmiesz wyzwanie?
Przysięgam, ten Michał to jest taki geniusz zła po prostu. Ja myślałem, że to Roger jest najgorszy w tym programie. To Michał jednak jest!
Jeszcze zobaczycie, że jutro będziemy mieli nowy telewizor.
O, dopiero będzie życie, jak w Madrycie.
Cholera, no ile można? Już ponad godzinę.
Wow, ile ci państwo nad nimi w pokoju trenują, że tak wyciskają te ciężary aż do nocy. To jest motywacja, kochani.
No, nawet jej trochę zazdroszczę.
Może oni po prostu oglądają telewizję?
Lena, w filmie nawet jeśli nieliczne, to są jednak jakieś dialogi. A oni nie przerywają nawet, żeby zapalić. Koniec. Mam dość.
Czego?
To ty?
Ja, a co, coś nie tak?
A, nie, po prostu szybki jesteś.
Uff, ten typ tak ma. A ty co? Zazdrosna.
Ja? Spać nie można, tynk z sufitu odpada.
Brzmi jak komplement.
A można by trochę ciszej?
No, nie wiem jak wyjdzie, wiesz? W końcu miesiąc tego nie robiłem.
Ha, miesiąc, spróbuj dwadzieścia sześć lat, gościu.
Dobra, Roger, bo mnie już gardło boli, wystarczy.
Sylwia, nie możemy zawieść naszych słuchaczek. Właśnie zaczęło im się podobać. Jeszcze pół godzinki, co? Dawaj.
Czego ja się spodziewałem? Ach tak, byłaś bardzo niegrzeczną podłogą.
O, cholera!
O, Michał, no już najwyższy czas. Yy, yy, no, no bo...
Chcesz chusteczkę?
Nie, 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 słuchaj, czekaj, czekaj. No Michał, no co ty, no przecież już wiesz, no. Najwyższy czas wiedzieć, że to nowe mieszkanie.
Natomiast obserwuję też na Instagramie tą dwójkę aktorów po prawej stronie i oni często wstawiają na Instagrama Instastories ze sobą nawzajem, więc istnieje jakaś szansa, że w prawdziwym życiu może oni są razem też. Jeżeli to jest prawda i oni są w prawdziwym życiu razem, to będę wtedy taki szczęśliwy. Tak, ja wszystkich obserwuję na Insta. Ka- każdego z nich po kolei prześladuję.
Nie, najwyższy... Yy, wiedzieć, yy, że... No.
Zdzisiu, chyba chciałeś coś powiedzieć, nie rozumiem.
Jak nie rozumiesz, to... To twój problem.
Chcesz chusteczkę?
Dzięki.
O, dzień dobry pani.
Cześć, Lena.
No i co tam u pani słychać?
Co może być u mnie słychać? Kaloryfery przeciekają, niedługo zima, a prorektor w ogóle nie daje pieniędzy.
No i to brzmi jak prawdziwy polski akademik.
Oj, to niedobrze. U nas też średnio telewizor się zepsuł.
No, no, zdarza się.
Przydałby się nowy.
A kto mu by się nie przydał?
No, ale on nam jest tak bardzo potrzebny.
No to zróbcie sobie zrzutkę i sobie kupcie. Na które jedziesz?
A pani?
Na piąte.
Ja też.
No, bo my byśmy nie chcieli płacić.
Pewnie, kto chciałby tracić pieniądze?
No witam po prostu w moim świecie. Nie chcę za coś płacić, to mówię na filmiku: widzowie, błagam, potrzebna jest mi mini lodóweczka do studia. Taka mini, mini słodziusia lodóweczka, proszę.
Ja też bardzo chętnie bym sobie pojechała do Kołobrzegu z Afriką, ale kto mi na to da?
No ja sobie tak pomyślałam, że może mogłaby nam pani pomóc.
Z czym?
Z telewizorem.
Z jakim telewizorem?
czterdzieści dwa cale Full H D.
Lena, o czym ty do mnie mówisz?
No proszę, tylko jeden.
Weź, marszałek, ja sobie sama radzę z kaloryferami. To wy i sami sobie poradźcie z telewizorem. Ale gdzie się pchacie? Za... Chwila. Kowalski, co ty robisz tu z tym materacem? Za mną.
<laughs> Jakbyście się zastanawiali, co oni chcieli zrobić z tym materacem, to chcieli sprawdzić, czy pływa, więc szli do najbliższego jeziora, żeby go puścić po tym jeziorku. Możliwe, że też tak robiłem kiedyś.
Ach, cześć dziewczyny. Nie wiecie przypadkiem, co za przystojniak w mieszkaniu nad nami przez całą noc, aż do rana uprawiał dziki seks? Ach, no tak, to przecież ja. Angelika, kochanie, zrobisz mi proszę jajeczniczkę, do tego jakiś majonezik i jogurcik na deser, bo całkiem opadłem z sił.
Roger, ta kuchnia nie działa. My na planie filmowym jesteśmy, tutaj nic prawie nie działa, to tylko tak dla zmyłki, żeby w serialu było. Roger musi się obudzić, jesteś w śpiączce, wydaje ci się, że jesteś w jakimś serialu.
Ciebie o nic nie proszę, bo ty jesteś w żałobie. Straciłaś takiego faceta.
Afera to boli!
Sorki. Po prostu on mnie wkurza.
A może jesteś po prostu zazdrosna?
No pewnie, że jestem, Angela. I to o ciebie w pierwszej kolejności. Dlaczego to właśnie ciebie poprosił o jajecznicę? Czyżby coś między wami zaszło?
Werka, ale przecież my jesteśmy przyjaciółkami, ja bym nigdy twojego...
Dobra, nie gadaj bzdur.
No to co się tak wściekasz?
Po prostu wkurza mnie sama ta sytuacja. Miał się odczepić, to niech się po ludzku odczepi. Ale nie, on nie umie. Musi jeszcze na koniec dopiec. No bo chyba rozumiesz, że on ją wybrał wyłącznie ze względu na położenie pokoju.
Może to przypadek?
Mhm, pewnie. Szedł sobie korytarzem, potknął się i wpadł do łóżka dokładnie nad naszą sypialnią. Czysty przypadek. Ciekawe, co by zrobił, gdyby tam mieszkał jakiś facet.
<laughs> Werka, nie żartuj sobie, w Polsce jesteśmy. Tutaj nie ma gejów. <laughs>
Au! O, patrz, Michał leży, ale mu się szybko zachciało spać. <laughs> No, śmieszne, co nie, Angela? Niby tak tu szedł, a tu się od razu położył. <laughs>
Bardzo śmieszne. Zdzichu, no nie bądź taki okrutny.
Bardzo śmieszny Zdzichu. Spójrz, kość mu wystaje.
Chodź.
O, dzięki.
No ale Angela, no przecież to śmieszne.
A jakby chłop złamał nogę, to co, też byłoby śmiesznie?
Michał, złamałeś?
Nie.
No widzisz, jednak śmieszne.
Zdzichu, no weź się przebierz za babę po prostu. To, to zawsze jest śmieszne.
Zdzichu, myślałam, że jesteś dobrym człowiekiem.
Oj.
Wygląda na to, że nie.
No nie gadaj, Roger Martyniak.
No. Wyobrażasz sobie? Sama byłam w szoku.
No sama byłam w szoku. Słuchaj, po tym kinie po prostu przyszedł do mojego mieszkania i siedział i się na mnie gapił. Do rana tak siedział. The fuck!
A siedział u mnie do rana.
No i co, i robiliście to?
No właśnie o to chodzi, że nie. Zapłacił mi dwie stówy i kazał jęczeć przez parę godzin, udawać orgazm.
Oj, pomyliłam piętra.
Słuchaj, myślałem, że ten nowy telewizor w ogóle nie będzie tu pasować, a leży jak ulał.
Patrz, jaki obraz świetny.
No dobra, już przestańcie. No nie udało mi się załatwić telewizora i co?
Oj, Lenka, tylko żartowaliśmy.
Czyli kierowniczka stawiała opór, a miałaś dla niej jakąś propozycję?
Kierowniczka rozstawiła trzydzieści telewizorów w swoim pokoju i zabawia się w tego boga z Matrixa.
To znaczy? Nic jej nie zaproponowałam.
Akurat, to jak? Podeszłaś do niej tak po prostu i powiedziałaś, niech nam pani da telewizor?
No tak.
No nie gadaj.
Co miałam jej zaproponować pieniądze?
I jakie pieniądze? Przecież jesteś z samorządu studenckiego, a samorząd studencki to?
To niezależne stowarzyszenie studenckie, które...
O nie, samorząd studencki to epicentrum studenckiej darmochy, czyli wszystkie bilety na wystawy, koncerty, pociągi, wczasy.
Wczasy? W sumie to ona ostatnio mówiła, że dawno nie była w Kołobrzegu.
No widzisz, uznaj, że wyciągnęła do ciebie dłoń, wsadź w tę dłoń bilety i bierz plazmę.
No dobra, spróbuję.
<laughs> Wzięli mnie z zaskoczenia, no niech będzie, no.
Dziś, wow, pomogłeś Michałowi, jak jesteś wspaniały. Można nawet rzec, wow, mega.
Wow! Mega!
Wera, jak myślisz, nie przesadziłem z perfumami?
Wera, jak myślisz, nie przesadziłem z perfumami? To już trzecia butelka, jaką wylewam właśnie.
Przyjemny zapach, co nie? Oj, która to już godzina, spóźniam się, a Sylwunia na mnie czeka. No więc tak, ym, prezerwatywy, dwanaście sztuk jest. Mam nadzieję, że wystarczy. To, to idę.
Dosyć! To mnie masz już w dupie? To mnie po prostu boli. Po co ty to wszystko robisz? Po co, po co miesiąc za mną łaziłeś, żeby się teraz nade mną poznęcać?
Dobra aktorka, no.
I pomyśleć, że ci wczoraj odmówiłam i co z tego? Poczekałbyś jeszcze jeden dzień i dostałbyś wszystko! Nienawidzę cię!
Wera, ja przecież... Y, no nie myślałem, że ty tak... Y...
Tak jest w porządku?
Co w porządku?
Dobrze udawałam?
To znaczy?
No, ty wczoraj udawałeś seks, a ja dzisiaj awanturę. I to całkowicie bezpłatnie.
Mhm, rozumiem.
Słuchaj, przecież mądry z ciebie chłopak. Ty miałeś wczoraj świetny pomysł, żeby iść na baby. To idź, Roger. Zrób sobie tę przyjemność. I daj mi w końcu odpocząć. I powiedziałam odpocząć, więc ma być cicho.
Policzmy, dziewiąty odcinek. Jeszcze zostało ze czterdzieści odcinków. W każdym odcinku są takie trzy przejścia przynajmniej. Ja pierdolę.
Grasz sobie?
Mhm.
O, czy ci się nudzi?
Trochę.
O, to można wziąć prysznic.
Rano byłem.
O, a kiedy to było?
No rano, dopiero powiedział.
Tyle brudu się do ciebie zdążyło przylepić.
Zdzichu, weź się odwal ode mnie, dobra?
No Michał, to dla twojego dobra, idź pod prysznic.
Odwal się, nie pójdę już.
Ale Michał, śmierdzi od ciebie, idź.
Kurde, czasem od ciebie naprawdę śmierdzi, nikt ci o tym nie mówi.
Od ciebie śmierdzi.
No zabił ją, no zabił.
Już nie boli?
Nawet nie.
Ale co podotyka stópki, to jego.
Masz takie delikatne dłonie.
Ty też masz delikatną nogę.
Ło, paznokcie zrobione, brak płaskostopia. Uff, Angela, jak ty mi imponujesz?
A gdzie się tego nauczyłeś?
Na treningach. Przecież jestem sportowcem.
Byłem.
Nie ma byłych sportowców. Sportowcem jest się całe życie.
Jak prezydentem, tak?
Całkiem niedawno szedłem ulicą w nocy i trzech mnie napadło i ja tych wszystkich trzech jednym ciosem pu!
Czterech.
Co?
No z dzisiaj było ich czterech, razem oglądaliśmy ten film.
Nie ruszaj się, bo coś się może stać.
Jak jeszcze raz was zobaczę u dziewczyn z tym materacem, to wam nogi na górę.
Proszę pani! Proszę, to dla pani od samorządu studenckiego.
A co to jest?
No proszę zobaczyć. Ostatnio pani mówiła, że dawno nie była w Kołobrzegu.
O, dziękuję.
Więc kupiłam pani Kołobrzeg. O dziwo był strasznie tani. To chyba nie jest fajne miejsce.
O, pcim.
No, bez dojazdu.
A i tak dziękuję. A wy to tak wszystkim rozdajecie?
A nie, nie, po prostu ktoś zrezygnował, a ja od razu pomyślałam o pani.
Oj, Lenuś, złotko ty moje, bardzo dziękuję. Ty wiesz, że ja myślałam, że wy tam w tym samorządzie to... A, zresztą, co za różnica, co ja sobie pomyślałam. No, dziękuję.
Proszę pani?
Tak, kochanie?
No, dałam pani rezerwację.
No, a ja pięknie podziękowałam.
Tylko tyle?
O co ci chodzi, Lena?
O telewizor.
Jaki telewizor?
No, naprawdę, no my go potrzebujemy. Co, mamy być gorsi od innych?
Ale...
Ja nie mogę wrócić bez telewizora.
No już dobrze, no dobrze, Lenuś, po co się tak przejmować, no? Chodź, mam tam jeszcze jakiś jeden. Ostatni.
Jeszcze, żeby ci szybciej przeszło, można przyłożyć liść babki, a z wierzchu posmarować świeżymi kurzymi odchodami. No i one swoim ciepłem po prostu tam przenikają.
Dobra, rozumiem.
Nie, nie, nie przerywaj mu. Z- zaciekawiłem się, niech kontynuuje.
Kochani, słuchajcie. Okazało się, że nie ma żadnych telewizorów i nie było, i to tylko puste pudła.
O.
Mm, czekaj, no to co Lena poszła załatwiać?
No, to załatwiłam. Dobra, możecie się już zacząć śmiać.
A ja jeszcze zaczęłam wymuszać, mają być czterdzieści dwa cale, nie mniej. Pewnie dlatego kazała mi się uspokoić. Łazi jakaś wariatka i żebrze o telewizor. <laughs> Ale ja jestem głupia.
A Lenka, nie jesteś głupia, jesteś mądra. Każdy głupi załatwiłby istniejący telewizor, a ty załatwiłaś nieistniejący. Marszałek, jesteś nie do pobicia.
Taka jestem, no. Jak obiecuję, to dotrzymuję słowa.
O, działa! Nie działa.
O, wróciliśmy do starej piosenki, jej.
Nie, no ja już nie wytrzymam.
Wera, co ten Roger znowu tak? Przecież sobie wszystko wyjaśniliście.
Nie wiem, może to i nie on.
Co, idziesz sprawdzić?
Napić się wody.
Zapaliłabym sobie papierosa.
Uff, dobrze, nie jestem jedyny. Jak ja tęsknię za Malboraskami. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka na kanale Lakarnum, w którym dowiedzieliśmy się, że Weronice tak naprawdę zależy na Rogerze jednak. <laughs> To był udany odcinek według mnie. Dzięki wielkie za oglądanie. Jak zawsze oczywiście na koniec proszę was o łapkę w górę i subskrypcję. Dzięki wielkie za niedługo na następnym odcinku. Czołem!